Cześć, witajcie, z tej strony Krasek, a to jest kolejny odcinek z Farming Simulator dziewiętnaście z serii Pan Rolnik. W dzisiejszym odcinku, jak widzicie, widzicie, kopaczka konna taka, nie testowałem, zobaczymy jak to jest, taki mało, coś tu, coś tu nie pykło. Widzicie, co tu się stało. Chociaż nie, on, on bierze po prostu jeden rządek, więc trzeba brać yy, tak jeździć, tylko no nie, nie jeździmy, bo jeździmy, no trochę możemy rozgniatać. No nie no, nie rozgniatamy tak bardzo. To może trzeba je od razu zbierać. Nie wiem, jak to się kopie. Ale ono jest w tą stronę, więc jak pojedziemy w tamto, to powinno być dobrze. A tutaj to już jakieś uschnięte, więc biec nie trzeba, ale tak łupie, a ja nie mogę zmniejszyć tej, bo znowu się zatnie, bo dzisiaj wszystko się zacina, więc e, tak po prostu jest. To się chyba powinno wziąć od... zaczynać od innej strony, bo to nawala na ten rządek, a to powinno nawalać na inaczej. No, tak mi się wydaje. Bo to dziwnie trochę tak. Ej, to, to jakoś... Ty, jak ja to zrobiłem, że tutaj... Dobra, nieważne. Ty, tutaj teraz biorę dwa, ale to wtedy bym musiał po... Nie. Dziwnie, jakoś raz tak bierze, raz tak. I ja... Dupia. Dziwnie. Nie wiem jak to jest, ale jak ktoś... Jakoś to jest. Dobra.
Dobra, zgaś to, bo to łupie jak nie wiem. Dobra. Jedno pytanko. O, tu jest. Dobra, miałem się pytać, gdzie jest mój kubełek. Ale kubełek jest tu. Ja dupia. No tak. Czy ty możesz... A ja powinienem kable mieć. Ty, ja tu nie brałem... E, ty, ja... To się tu? tysiąc dziewięćset siedemdziesiąty drugi. Gdzie tu się wysypuje, proszę państwa? Przecież tu... Tutaj nie można się wysypywać. No nie ma szans. Ujujujujuj, mamy problem. Czekajcie. Tu coś jest, to się pali światło. Dobra. No ba, ale... Tutaj to znów inaczej. I to, to ja nie wiem. Może to... Dobra, więc trzeba chociaż... Przecież wóz to możemy yy, ręcznie. Przecież wóz to tego. Dobra. Gdzie ty? Możemy sobie podjechać. O Jezus. O. I już mamy B. No nie, no te ścinki, ja nie wiem. Tak. Przepraszam bardzo. B. Ciach. Ciach. Ale to jest pełny, to chyba nie wezmę tak. A w ogóle... Tak, jeszcze zetnij mnie. Zetnij mnie w ogóle i gdzie są? Tu są. A, pie... ty, od razu można tam. Jakieś pięćset czterdzieści. Yeah. Autozapis jeszcze, ty kurna, zaraz. Nie, no ja nie mogę dzisiaj z tymi.
No, te pięćset, tak. To mało jest. Y... Ale coś będzie, co? Będzie... Myślę, że będzie dobrze. Zawsze jakieś tam będzie na ty, a to w następnym odcinku będzie. To trzeba pi- możecie pisać w odcinku, nie w odcinku, tylko w komentarzach. Y, jako tu mm, ma być, y, jak ma być zremontowana trzydziestka. Bo myślę, że w następnym odcinku będzie, bo fajnie będzie. Jak będzie wyremontowana, co? Bo taka obsiurpana to... Ile tu będzie z tych wozów? Hmm. Trzy. Ja mówię, że trzy. Bo chyba nie wiem, więcej? Nie wydaje mi się. Dobra, mamy. Jak będzie to przeciążenie, enkodorowanie, to go... Nie wiem, co mu zrobię. Ty. A nie, dobra. Myślałem, że już coś się stało. Oddaj moją... moje wiadro. Eee... A. To były cztery rządki, czy pięć wziąłem, bo nie wiem. Już nie pamiętam, ile wziąłem, ale raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Czy ktoś mi powie, gdzie jest wiadro? Ty, no nie ma. Czekajcie. O, dobra. Już mamy wiadro.
Ty kurde. Nie wiem, czy ja do końca wysypuję to, czy nie, bo... Ty. Pełny. O nie, no to więcej będzie. No to... Boję się wcisnąć, kurna, żeby sprawdzić, ile jest odcinka, ale... No jeszcze pokopiemy i... Przecież jest off, ja nie wiem. Yy, I pojedziemy sobie gdzieś sprzedać to. W ogóle gdzie to się sprzedaje? Pewnie tam, gdzie wszystko. Gdzie jest to? Selling Station. Tak, no to tutaj trochę nie fajnie, ale że wszystko w jednym. Gitara siema. Może to tu. A taki poprzeczniaczek niby, nie? Tutaj sąsiad żyto posiał, ale też żyto też takie jak u mnie, ale tak, przecież żyto jest ładniejsze, bo w teksturze, bo nie wiem, jakby mm, te białe zostaje na tym życie. Ale no, może też się tak zdarzyć, że zaraz nam paliwo się skończy i wtedy wtedy kicha. Dobra.
Paliwo się skończyło. No ale jeszcze... Chociaż... No to nie, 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 nie. To jest szesnaście minut, ale tam wszystko nie wiadomo jak to w ogóle wyszło, więc może być krótszy. Więc nie będziemy zawozić, bo zanim bym paliwo przywiózł, zanim to, to... To by było bardzo dużo czasu. Więc ja was żegnam. Jeżeli wam się spodobał odcineczek, to zostawcie łapkę w górę, subskrypcję, jeżeli nie zostawiłeś, i komentarz. To do widzenia.